Jest 16 kwiecień, godzina 16:40. Nadeszło zapowiadane ochłodzenie. Loty praktycznie ustały. Pszczoły nie mają na co latać. Natomiast w tej chwili trwa rozwój czerwiu, do czego pszczołom bardzo potrzebna jest woda. I to jest w tej chwili najważniejsze, żeby im zapewnić dostęp do wody. Pomimo temperatury latają praktycznie tylko na wodę. Jeszcze 2 dni temu na wodzie nie było ani jednej pszczoły, bo był nektar w terenie, pszczoły nosiły. W tej chwili praktycznie oblegają każde miejsce, gdzie jest dostęp do wody. Rozwój czerwiu trwa w najlepsze. A tu najnowsza wersja poidełka na wkładce dennicowej od wyrobka. To już jest przygotowane na jutro.